I przyszedł wreszcie długo oczekiwany prezent. Mariusz napisał: Dzisiaj dla Was zatrzymałem się przed złotej łzy wyborem. Jeszcze raz powiem. Złotej łzy wyborem. I oglądam sobie właśnie przepiękne różne kwiaty. O, to akurat wiem, co to było i to chyba wiem, ale jest mnóstwo innych kwiatów, o których nie mam pojęcia, co to jest. I żaden nie jest podpisany. A powinny być podpisane. A może nie? Może powinnam pozostać w niewiedzy? Chociaż taki ciężar tej niewiedzy spoczywa na moich biednych ramionach. I z tym ciężarem otwieram sobie wtedy Echa złotych łez i próbuję zrzucić ciężar z ramion. I wtedy czytam. Tutaj, gdzie zrzucisz ciężar. Brzeg zawsze karmi się wspomnieniem. Ma do tego w linie donice ruchome. Zbiera, a potem udaje, że już stracone. Lecz kogo chce oszukać? Ludzi, którzy nie mają żadnych szans na stałość pod kuratelą niebieską z zieleni jasnym tłem. Brzeg. Wielkie słowo. Gdy tysiąc brzegów już pożegnanych i zapomnianych mądrze. A jednak zmierza morski potwór i kładzie między nami wyspy. I zamiast murów rzeki. To jak uczysz się mowy, zbawi lub odejdzie z niczym. Dziękuję. Aha, i jeszcze chciałam powiedzieć, drogi Wojciechu, gdy następnym razem będziesz robił portret naszemu poecie, to niech jakiś będzie taki kolorowy, radosny, żebyśmy się częściej do siebie uśmiechali. Dzięki.